Cześć, słuchajcie, ja jestem GLEMIK, a dzisiaj witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. E, co dzisiaj? Dzisiaj chciałbym troszkę ogłosić, jak to zwykle, chciałbym troszkę z wami pogadać, dowiedzieć się też, co robiliście, także ja bym już zaczął. Słuchajcie, no nie było mnie e, przez ostatni czas na moim e, kanale znowu. E, wszystko było spowodowane tym, że no byłem na wakacjach, wiadomo, nie? E, I nie miałem czasu. Niby gdzieś tam wyciągałem tą kamerę, chciałem coś nagrać, ale... E, ale troszkę mi to nie wyszło, bo nie było za bardzo czego nagrywać. Ja byłem osobiście w górach i byłem nad morzem chwilkę, bo moi rodzice stwierdzili, że za granicę no nie będziemy wylatywać, bo jest to po prostu w tym czasie bez sensu, są różne obostrzenia i blokują takie wyjazdy i stwierdziliśmy, że, że nie chcemy wyjeżdżać za granicę, no więc dobra, pojechaliśmy nad morze, też zresztą z moim przyjacielem pojechaliśmy nad morze i tak dalej. To było chyba na cztery dni. No słuchajcie, no polskie morze jak to polskie morze, no ja za bardzo polskiego morza nie lubię, dlatego że jest zimne, brudne i, i wiadomo, jakby ilość osób, które mm, trochę zniechęcają do kąpania się w takim morzu jest bardzo dużo. No i pojechałem sobie na to morze, było nawet całkiem fajnie, jak na polskie morze. Byłem w Gdańsku, to już mogę powiedzieć. No jeżeli ktoś z was był w Gdańsku albo był nad morzem, to też możecie oczywiście napisać. Będzie mi bardzo miło, jeżeli jakby wejdziecie ze mną w tą interakcję, nie? I coś tam e, od siebie dodacie. Byłem również w górach, byłem w Krynicy Zdrój i e, szczerze powiem wam, że nie polecam tego miejsca, jeżeli, jeżeli kogoś nudzą jakieś wycieczki piesze, jakieś oglądanie ogrodów, e, bo Krynica Zdrój jest takim miastem uzdrowiskowym, dlatego e, dla osób, które są bardzo po prostu zanudzone tym, że trzeba chodzić, coś, e, coś zwiedzać i tak dalej, to nie polecam, ale można też tam e, sobie pójść na jakiś spływ kajakowy, na jakiś e, spływ tratwą drewnianą, więc też na pewno każdy znajdzie coś dla siebie, ale moim zdaniem e, dziesięć dni, czyli tyle ile ja byłem, to było po prostu już za długo troszkę, bo już ten wyjazd pod koniec był troszkę męczący, dlatego że obostrzenia i tak dalej. Akurat Krynica Zdrój znajdowała się w czerwonej strefie, jeśli chodzi o koronawirusa. Było tam najwięcej zakażeń tym właśnie wirusem i trzeba tam było nosić wszędzie, wszędzie, wszędzie maseczki już pod koniec. Dlatego no, było to trochę uciążliwe jak dla mnie. Swoją drogą to tam z tyłu jest mój pies. Dobra, druga sprawa to chciałem się was zapytać, gdzie wy byliście? Pochwalcie się, gdzie byliście, pochwalcie się, jak było, ktoś z was był na wakacjach za granicą, a jeżeli tak, to gdzie? No po prostu piszcie, dzielcie się swoimi wrażeniami z tych wakacji, zapraszam. Druga sprawa, ostatnio y, kminie coś y, więcej jest grafiką komputerową i tak dalej, z fotografią, także jeżeli chcecie, to wrzucam wam tutaj troszkę zdjęcia, jeżeli nie, to przewincie, tutaj będziecie mieli teraz minutę, do której musicie sobie przewinąć, jeżeli tego nie chcecie oglądać, także, także teraz wyświetlają wam się wszystkie zdjęcia, które jakoś bardzo mi zapadły w pamięć I podobają mi się najbardziej.
I smiled at them and said she told me so. Everybody, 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 everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know.
Dobra, jak już zobaczyliście zdjęcia, jeżeli ktoś był ciekawy, po prostu to tak pokazuję tylko opcjonalnie, nie? Też napiszcie, jakie macie hobby, ja jestem też ciekawy. A, i jeszcze jedna sprawa organizacyjna. W przyszłym tygodniu, albo nawet jeszcze w tym, postaram się zrobić e, live'y z darmowych grafik dla widzów. I przypominam, jeżeli już ktoś miał grafikę, to następna grafika na tym live'ie będzie już płatna, także pierwsza grafika, którą dla was zrobię, jeszcze będzie bezpłatna. No, czasami robię wyjątki, ale yy, przeważnie to tak to jest. Więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam do subskrypcji tego kanału. Tutaj widzicie teraz yy, czerwony przycisk na moim paluszku. No i to tyle chyba, co chciałem powiedzieć. Taki odcinek, e, e, że tak powiem, na luzie. Napiszcie, mam fajną serię z Far Cry'a piątki. E, ostatnio sobie kupiłem tą grę, więc jakbyście chcieli, to piszcie po prostu, yy, czy byście chcieli taką grę u mnie na kanale zobaczyć. Być może będzie z tego dłuższa seria, bo gra wydaje się naprawdę ciekawa. E, sam ten motyw gry, jak i fabuła też wydaje mi się ciekawa. No, przyznam się, że przegrałem już w, te, w tą grę osiem godzin, ale to tak, żeby się zapoznać jakby z tą grą, żeby potem nie było tak, że ja nic o tej grze nie wiem, nie? No, także piszcie w komentarzach. No i co? Taki krótki odcineczek, mi się wydaje, że dłużej nie ma co rozwijać różnych wątków. Także tak, zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału, zapraszam do lajkowania tego odcinka dla zasięgów. No mój kanał teraz bardzo stoi w miejscu, nawet już jak robię ten odcinek e, jakiś, to nie chce mi się za bardzo nagrywać kolejnego, ponieważ no widzę, że wszystko jakby stoi w miejscu albo w ogóle sobie spadają, więc to już jest w ogóle niemotywujące, no ale myślę, że dalej będę to robił, a jeżeli nie, to po prostu zrobię sobie nowy kanał, w którym już obiorę zupełnie inny content i myślę, że takie rozwiązanie będzie jak najbardziej trafne. No, myślę, że będą też y, niedługo jakieś vlogi z ręki, myślę, że już się przełamię, żeby gdzieś w tej Warszawie na przykład złapać kamerę do ręki i, i, i zacząć do niej gadać. W każdym razie to by było na tyle z tego odcinka. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania. Jeszcze raz tu macie na moim paluszku przy, przycisk subskrybuj. Także zapraszam i widzimy się w następnym odcinku. Hej, cześć, siema!